I czas najwyższy, żeby społeczeństwo zaczęło być informowane i rozumiało to, bo społeczeństwo rolnicze to już rozumie. Ci, którzy nie produkują zboża, to przyjmują to z poklaskiem, bo nie wiedzą, co to znaczy skup powszechny. Skup powszechny, panie Kaczyński, był w socjalizmie, a nie w gospodarce rynkowej. Nie ma takiego określenia skup powszechny, proszę państwa, tylko jest interwencyjny skup zboża i to zawsze nas straszono, że musi na to zgodę wyrazić Unia Europejska. A prezes Kaczyński mówi to jak ponad władca, ponad Unią, ponad konstytucjami czy przepisami unijnymi. I w związku z tym <clears throat> buduje to ogromną niewiarę. A sam program wpuszczenia milionów ton zboża na rynek polski, które miało jechać na rynki głodującej Afryki, dalej nie ma rozwiązania. I dlatego ja uważam, że polityczna inicjatywa, którą my popieramy, przynajmniej kółka rolnicze, ale wiem, że inne związki, powołania komisji śledczej na tym etapie jest potrzebna, dlatego że trzeba wyjaśnić, na jakim etapie powstawały decyzje, bo już oficjalnie mówią media rządowe, że weterynarze, znaczy służby weterynaryjne badały co trzeci pociąg, co czwarty wagon i takie były zalecenia. Nie można przy tym stanie personalnym służb weterynaryjnych, bo inne służby tu nie mają żadnego znaczenia. Bo żeby Państwo rozumieli, weterynaryjne służby badają zboża, mięsa, surowiec, a sanitarne produkty przetworzone, konsumpcyjne. W związku z tym jest to podział obowiązków w dopuszczeniu na polski rynek. I na polski rynek, nie wiadomo w jakim celu i do kogo, trafiały miliony ton zboża, które miało być w Afryce, w Azji głodującej. I słyszę dzisiaj moje własne słowa sprzed tygodnia, jak dziś mówią politycy PiS-u, że powinna to sfinansować Unia Europejska i instytucje żywnościowe świata. No tak, ale nim ten program powstanie, to gwarantuję Państwu, że do lipca on nie powstanie. W związku z tym mamy sytuację nadzwyczajną i trzeba podjąć nadzwyczajne kroki. To jest bzdura, że pójdzie to przez polskie porty. Jeżeli dalej w nocy z czwartku na piątek odblokowany zostaje przejazd przez Polskę do portów zachodnich, to się pytam, po drodze kto weźmie te 4, 7, a Telus mówił 9 milionów ton. Polskie porty przerabiają 300 tysięcy na miesiąc, bo Poszczególne porty są załadowane węglem i z uzbrojeniem dla Ukrainy. Jeżeli taki sam porządek logistyczny, prawny byłby stosowany do zboża, do broni, jak do zboża, to dziś Polska byłaby jedynym krajem, który w każdej stodole ma czołg i amunicję do strzelania. A przecież status zboża ukraińskiego był statusem militarnym, strategicznym, tak samo jak broń dla Ukrainy. I broń bezpiecznie musi trafić do Ukrainy i zboże bezpiecznie do Afryki. I Polska musi być korytarzem. My Polacy pomożemy Ukraińcom, ale nie wolno ich nastawiać, że my zapłacimy za te koszty. Dlatego pogotowie protestacyjne będzie trwało. Będziemy organizować nowe protesty, żeby to nie uśpiło nieudaczniaków, bo nie ma w Ministerstwie Rolnictwa niestety fachowców, nie ma w innych resortach fachowców. Tu wychodzi na jaw nam dopiero tak zwana gospodarka rodzinna, personalna.